To początek nowego tygodnia. Nowe słońce wschodzi nad Twoim życiem. Może czujesz zmęczenie po tym, co minęło, albo niepokój przed tym, co nadejdzie. Ale w tej chwili tu, gdzie jesteś, Bóg już jest. On stoi przy tobie i mówi, nie bój się. Zaczynaj ze mną. Panie, dziękuję Ci za ten dzień, który otwiera nowy tydzień. Za to, że mogę zacząć od początku, nawet jeśli wciąż noszę w sobie ślady wczoraj. Daj mi łaskę ciszy i pokoju w sercu. Niech ten tydzień nie będzie ucieczką, ale powrotem do Ciebie. Niech każdy poranek będzie jak nowy początek zaufania. Niech każdy oddech przypomina, że życie jest darem. Niech każdy dzień staje się świadectwem Twojej dobroci. Boże, uczyń mój tydzień modlitwą nie tylko słowem, ale czynem i miłością. Czasami boję się przyszłości. Nie wiem, co przyniesie jutro i to mnie paraliżuje. Ale Ty, Panie, mówisz, nie lękaj się, bo ja jestem z Tobą. Kropka. Więc dzisiaj chcę zrobić ten pierwszy krok z Tobą. Krok w zaufanie. Krok w światło. O, krok w nadzieję. Panie, i dziś przychodzę do Ciebie taki, jaki jestem. Bez maski odwagi, bez udawanego uśmiechu. Bo wiem, że przede Tobą nie muszę niczego grać. Ty znasz moje serce lepiej niż ja sam. Widzisz, gdzie brakuje mi wiary, gdzie moja siła gaśnie. Dlatego proszę Cię, napełnij mnie swoją mocą. Nie taką, która czyni głośnym i potężnym, ale tą, która pozwala iść cicho, wiernie i z pokorą. Daj mi siłę, by nie poddawać się. Kiedy inni nie wierzą, że się uda. Kiedy moje serce drży, daj mu pokój. Kiedy umysł się gubi, daj mu jasność. Kiedy ciało jest zmęczone, przypomnij, że duch może unieść więcej, niż myślę. A gdy będę bliski rezygnacji, spraw, bym usłyszał Twój cichy głos. Nie przestawaj. Jestem z Tobą. Kropka. Boże, naucz mnie zaczynać każdy dzień z wdzięcznością. Niech moje pierwsze słowa nie będą narzekaniem, ale podziękowaniem za życie, za oddech, za kolejny poranek. Bo nawet jeśli dzień będzie trudny, to znaczy, że wciąż mam szansę, by coś w nim odmienić. Panie, gdy przychodzą chwile, kiedy czuję się sam, pomóż mi pamiętać, że samotność nie znaczy opuszczenia. To właśnie wtedy najczęściej stoisz najbliżej mnie. Choć ja tego nie widzę. Twoje milczenie nie jest brakiem miłości. To zaproszenie do zaufania. Niech Twoje słowo przypomina mi, że każdy dzień ma swój sens, nawet jeśli ja go nie dostrzegam. Że każde cierpienie może stać się miejscem, gdzie rodzi się nowa siła.
Bo kiedy brakuje mi sił, Ty jesteś moją siłą. Dziękuję Ci, Boże, że nie oczekujesz doskonałości. Ty nie potrzebujesz mojej mocy, tylko mojego serca. Nie muszę być bohaterem. Muszę tylko wierzyć, że Twoja łaska wystarczy. A kiedy upadam, to właśnie wtedy uczysz mnie, jak powstawać. Niech ten tydzień będzie dla mnie szkołą odwagi. Odwagi, by mówić prawdę. By przebaczać. By kochać, nawet wtedy, gdy to boli. Bo to jest prawdziwa siła, nie ta, która zwycięża innych, lecz ta, która zwycięża samego siebie. Niech Twoja obecność, Panie, będzie moim światłem. Niech prowadzi mnie przez każdy dzień. Nawet jeśli droga jest wąska i stroma. Niech każdy krok staje się modlitwą, a każde spojrzenie dowodem miłości. Panie, czasami dni są jak ciężkie kamienie. Nie wiem, jak je unieść, ani jak iść dalej, gdy wszystko przygniata duszę. Ale Ty, Boże, uczysz mnie, że nawet najmniejszy krok w wierze ma znaczenie. Nie proszę Cię, byś zabrał wszystkie moje trudności. Proszę tylko, byś mnie przez nie przeprowadził. Nie o to chodzi, by życie było łatwe, ale bym miał serce, które nie traci nadziei. Bo gdy jestem słaby, Ty jesteś mocny we mnie. O chat G P T dis. Perfeito, osoba ze złożonymi dłoniami. Aqui esta a część trzecia, modlitwa o odwagę i zaufanie w próbnych dniach. Onde o roteiro entra na parte emocional mais profunda o centro da oração, com ritmo meditativo, repetições suaves e pausas respiráveis. Essa parte mantém o mesmo fluxo narrativo e sonoro, projetada para segurar o público até os minutos finais do vídeo. Krążące gwiazdy lub symbol kręcenia się w głowie, część trzecia, modlitwa o odwagę i zaufanie w próbnych dniach. Muzyka cicha, spokojna, z dźwiękiem skrzypiec w tle, ton refleksyjny. Panie, czasami dni są jak ciężkie kamienie. Nie wiem, jak je unieść, ani jak iść dalej, gdy wszystko przygniata duszę. Ale Ty, Boże, uczysz mnie, że nawet najmniejszy krok w wierze ma znaczenie. Nie proszę Cię, byś zabrał wszystkie moje trudności. Proszę tylko, byś mnie przez nie przeprowadził. Nie o to chodzi, by życie było łatwe, ale bym miał serce, które nie traci nadziei. Bo gdy jestem słaby, Ty jesteś mocny we mnie. Pauza, głęboki oddech, ciepły ton muzyki.
Panie, naucz mnie ufać, kiedy nic nie rozumiem. Kiedy wszystko wokół wydaje się być w cieniu. Niech moje serce nie biegnie w panice, ale trwa spokojnie przy Tobie. Niech moja dusza wie, że cisza to nie koniec, ale początek Twojego działania. Kiedy milczysz, Boże, ucz mnie słuchać. Bo Twoje milczenie też jest mową. Mową miłości, która dojrzewa w cierpliwości. Daj mi wiarę, że każdy dzień ma swój sens. Nawet jeśli dzisiaj nie rozumiem niczego. Kiedy moje oczy widzą ciemność, Twoje światło wciąż świeci tylko głębiej, niż mogę dostrzec. Kiedy moje serce drży, Twoja dłoń trzyma mnie mocniej ej, niż kiedykolwiek. Kiedy upadam, Ty nie odwracasz wzroku. Ty pochylasz się i podnosisz mnie. Boże, daj mi odwagę, która nie krzyczy, ale trwa cicho w sercu, nawet w burzy. Niech moja odwaga rodzi się z pokoju, a nie z gniewu czy pychy. Niech płynie z miłości, z tej miłości, która nigdy nie szuka uznania. Niech będę silny nie dlatego, że potrafię wszystko, ale dlatego, że wiem, komu zaufałem. Niech każdy krok, który stawiam w tym tygodniu, będzie znakiem wiary, nie zwątpienia. Niech każde słowo, które wypowiem, niesie dobro, nie osąd. Czasami, Panie, moje serce jest jak pusta ziemia. Nie czuję radości, nie czuję niczego. Ale wtedy przypominasz mi, że nawet ziemia w zimie skrywa w sobie nasiona wiosny. Więc wierzę, że w mojej ciszy kiełkuje coś nowego. Daj mi cierpliwość, bym nie zrywał owoców przed czasem. Daj mi pokój, bym nie walczył z tym, co ma się dopiero narodzić. Ucz mnie, że Twoje jeszcze nie to wciąż obietnica, nie odrzucenie. Bo Twoje plany są większe niż moje zrozumienie. Panie, przypomnij mi dziś, że odwaga nie oznacza braku łez. Czasem odwaga to po prostu trwanie. To powiedzenie, nie poddam się. Nawet wtedy, gdy łzy płyną po policzkach. Niech moja wiara nie będzie głośna. Niech będzie prawdziwa. Niech każdy, kto słucha tej modlitwy, poczuje, że nie jest sam w swoich zmaganiach. Że Ty, Boże, jesteś blisko każdego serca, które szuka nadziei. Niech Twoje słowo przenika nas, jak ciepły promień światła, który rozjaśnia mrok duszy. Bo w Tobie jest źródło odwagi. W Tobie jest pokój. W Tobie jest nowe życie. Panie, dziękuję Ci za ten czas modlitwy. Za to, że mogłem zatrzymać się, odetchnąć i przypomnieć sobie, że wszystko, czego P potrzebuję, jest w Tobie. Nie w moich planach. Nie w mojej sile.
ale w Twojej obecności, która przemienia ciszę w spokój, a lęk w odwagę. Boże, błogosław mój tydzień. Niech każdy dzień będzie krokiem w Twoją stronę. Niech moje serce nie lęka się. Bo wiem, że każdy dzień, który nadejdzie, jest już w Twoich rękach. Niech Twoje światło prowadzi mnie przez poranki i wieczory. Niech Twoje słowo przypomina mi, kim jestem. Twoim dzieckiem, kochanym, chronionym, wybranym. Niech każdy moment mojego życia będzie świadectwem Twojej dobroci. Panie, proszę Cię za wszystkich, którzy dziś modlą się razem ze mną. Za tych, którzy słuchają tej modlitwy w milczeniu, z sercem pełnym bólu. I za tych, którzy przyszli tu z radością. Niech każdy z nich poczuje Twoją obecność. Tak blisko jak powietrze, którym oddychamy. Niech Twoja łaska dotknie ich myśli i serc. Niech przyniesie pokój. Nawet jeśli świat wokół wciąż jest burzliwy. Bo Twoje królestwo jest w sercu każdego, kto ufa Tobie w P R, ostocie i miłości. Dziękuję Ci, Panie, że jesteś Bogiem, który nie wymaga doskonałości, ale obecności. Że nie oczekujesz, bym był bez błędów, ale bym był szczery przed Tobą. Dziękuję Ci, że uczysz mnie, że odwaga nie rodzi się w sile, lecz w pokorze. I że każda modlitwa, nawet szeptana w ciszy, ma moc zmieniać serce i świat. Niech każdy, kto dziś to słyszy, zabierze ze sobą choć jedno zdanie, które stanie się jego światłem na nadchodzące dni. Niech to światło nigdy nie zgaśni. E. Bo pochodzi od Ciebie, Boże. Niech Pan błogosławi Twój tydzień. Niech Jego pokój zamieszka w Twoim sercu. Niech każda trudność stanie się okazją do wiary. Niech każdy poranek przypomina, że nie jesteś sam. Niech Bóg Ojciec prowadzi Cię w miłości. Syn Boży niech napełnia Cię mocą. A Duch Święty niech daje Ci P. Okój, którego świat dać nie może. Amen. Jeśli ta modlitwa przyniosła Ci pokój lub dodała siły, zatrzymaj się na chwilę i podziękuj Bogu w sercu. Zasubskrybuj kanał, aby codziennie razem się modlić. Polub ten film i napisz w komentarzu, za co dziś jesteś wdzięczny. Podziel się tą modlitwą z kimś, kto potrzebuje światła i nadziei. A jutro wróć do nas ponownie. Razem rozpoczniemy nowy dzień w Bożej obecności. Niech Bóg Ci błogosławi, a Jego pokój pozostanie w Twoim sercu.